Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja M W K. Jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie będziemy oglądać kolejne filmiki z Minecrafta, dlatego na starcie koniecznie zostaw łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominął cię żaden film, a my lecimy oglądać. Okej, okay, jesteśmy w Minecraft, gdzie jest realistyczny Iron Golem, który został pomalowany na diamentowego. Ojo, co jest? Ej, czy on właśnie pomalował też domek na diamentowo? Okej. Steve'a dosyć mocno odkleiło, zresztą jak sami widzicie, diamentowa wioska. Oho, dobra, co my tutaj mamy? Dobra, wow, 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 jakaś tutaj spruta, dobra, jest crafting table, Steve sobie tutaj elegancko coś craftuje. Okej, robi sobie, słuchajcie, sieci jakby, w sensie pajęczynę, jakie sieci, co ja gadam? No ale dobra, takiego craftingu ogólnie w Minecrafcie nie ma, no ale dobra, nieważne. Co on teraz z tą... Chodzi o to, że on to po prostu zrobił, a tego się nie da zrobić. No, no dobra, okej. O, z tego co widzę, teraz jest na survivalu i ma tutaj różne przedmioty. Wchodzi do y, jednego z domków, robi diamentowy blok, okej. Teraz bierze nożyce. Po co mu te nożyce? Ej, to jest zastanawiające, bo diamentowy blok plus nożyce, co, co to może mu dać? No zaraz się okaże, uwaga. Bierze sobie te nożyce i okej. On właśnie jakby obciął y, diamenty z tego diamentowego bloku. Co? Wytyfy! Oho, dobra, jest noc, jest dosyć mrocznie, co by nie mówić, ale co tutaj się wydarzy? To jest naprawdę... Wow, jaki księżyc, człowieku, pa! O kurde, on go goni, on go goni, pa! Ojo, ojo, czy on rozwali ten domek? Rozwalił ten domek w drobny mak! Co jest? To jest za mocne, autentycznie! Wytyfy! Oho, dżungla, są tutaj łowieczki, a Steve zajmuje się tutaj jednym z drzewek i ścina je po prostu. Ale po co? To jest dobre pytanie. Y, czy on właśnie zaatakował owcę i ona się nawet nie ruszyła? Co jest? Ej, zaraz, zaraz. To jest za mocne, nie? Y, Okej. Wow, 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 mamy tutaj slima. Dobra, slime jest tutaj rozwalany, jak sami widzicie. Pęc, okej. Mijają dwie godziny, a on, a on dalej walczy ze slime'ami, no ale wiadomo, bo one się kopiują jakby, nie? Dobra, ma tutaj y, slime bale i co on z nimi zrobi? Czekajcie, bo ścina tutaj drzewo, robi crafting i teraz y, robi sobie sticky. Ej, nie gadaj, że on zrobi kill off ze... Co jest? Patrzcie, jak on wygląda porąbanie, o lol. Co jest? On zrobił sobie naprawdę sticky pickaxe. Yo, za mocne. Wow, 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 wow. Czy to są klocki Lego? Klocki Lego, człowieku, w Minecraft i to pełnowymiarowe, pa! O, nie gadaj, że tutaj jest postać z klocków Lego, którą można złożyć. Pa, pa, pa. Ej, co?
Co jest? Ej, co jest? Pa! Ej, czy on zrobi Among Usa zrobił z klocków Lego? What? Oho, mamy tutaj jakiś poradniczek. Y, jak zbudować, słuchajcie, chyba. Jak zbudować, słuchajcie, maszynę do y, wyrzucania się w kosmos. Patrzcie, wszędzie daje T N T tutaj, elegancko. Wszędzie dispensery zalał wodą, teraz da to dookoła jakby gunpowder, dźwignię T N T, które się tutaj zrespi, po prostu wywali go w kosmos. Ale myślę, że wy o tym, moi drodzy, wiedzieliście, no bo jakby hello, hello, kto takich rzeczy w Minecraft nie wiedział? A jeżeli nie wiedzieliście, to już wiecie, więc włącza sobie teraz Game Mode Survival i jak możecie zauważyć, klika dźwignię i uwaga, uwaga, co się teraz wydarzy? No chyba wiadomo, co się wydarzy. Po prostu masa T N T się pojawia i wywala nas w kosmos. Walalala, co tutaj mamy, amigo, amigo, dobra, zbiera sobie tutaj Steve'ek y, kwiatuszki, rozumiesz? Robi sobie, okej, crafting table i teraz elegancko te kwiatuszki zamienia na barwnik i złote jabłko y, zamieni na zwykłe jabłko. Jaki jest sens? Halo, jaki jest sens zamieniania złotego jabłka w zwykłe? On to zrobił! Wytyfy. O nie, biedny chicken! Nie, zostaw chickena! O nie, co jest? Ty! Wypadł mu... Przed chwilą był prawdziwy chicken. Wytyfy, co tu się odwaliło? Dobra, czy pala sobie tego chickena? Czy zrespi mu się tu K F C na przykład? Czy co? Co tu? O nie, to znowu on! O nie! On mnie naprawdę prześladuje. Widzowie, który to już odcinek z oglądania... No i on jest. Zawsze się pojawia. A, on go pokonał. Co jest? Ty! Po! On go wziął do ręki i on... <laughs> What the hell? Co tu się odwala? To powinno być nielegalne. Po, po jak spada, co jest? No, aż zgłodniałem, jak patrzę na tego nuggetsa, serio. Widzowie, dawno wam nie przypominałem o tym, że mam swój autorski komiks. Takie małe przypomnienie, że możecie go kupić. Minus pięćdziesiąt procent. Link w opisie. Są nadal nagrody, które chciałbym wam wysłać. Komiksów zostało mało, a w nich są koperty, w których są jakby kody, które trzeba mi wysłać na specjalnego maila. No i możecie zgarnąć nagrody, więc na co czekasz? Kup komiks! Okej, dobra, teraz Steve buduje tutaj portal. Ej, czy to będzie najmniejszy portal w Minecraft, jaki jest możliwy? Pa! Wow, on to naprawdę zrobił! Co jest? Coś tu się zadziało w ogóle się, nie? Dobra, co tym razem nam tutaj, Steve'ie, zaprezentujesz ciekawego? Znowu mamy obsydian i znowu jest tu portal, okej. Tym razem chyba ten portal będzie jakiś ogromny, z tego co widzę. I daje tutaj masę trawy. Nie za bardzo wiem po co, no ale dobra, okej. Elegancko sobie tutaj to wszystko ogarnia, jak sami widzicie zresztą. I teraz rozlewa w tą trawę, aha, lawę. No tak, bo to się zacznie palić i odpali portal. No widzisz, no widzisz, jeżeli nie wiedziałeś, to już wie. Podobnie by zadziałało z liściami. Tak, by the way.
Oho, dobra, jesteśmy w wiosce villagerów. Y, wow, wow, trzy skrzynie, no ciekawe. Którą wybierze? Okej, w tej nic nie ma, y, w tej też nic nie ma. Okej, w tej jest i mamy cztery bloki złota. Po co mu cztery bloki złota? Co on z tym zrobi? Halo, dobra, okej, rozwalił sobie tutaj pumpkina. Ej, czy on zrobi złotego Iron Golema? Nie gadaj, nie gadaj, poważnie? Poważnie? Ojo, ej, turbo mocno, nie? Golden Iron Golem, w sumie Golden Golem, a nie Golden Iron Golem. <laughs> Ty, znowu wioska, czy to jest ta sama wioska? Nie, to jest inna wioska, ale Steve zebrał y, jajco i po co te jajco mu będzie potrzebne? Czekajcie, bo on coś tu, on przypali jajko? To tak się da? Od kiedy? Czekajcie, czy on właśnie zrobił sobie, słuchajcie, jajko na twardo. Oho, dobra, co, co, co tutaj się będzie, co tu się zadzieje? Dobra, jest creeper. Oj, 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 dobra, creeper wybuchł, ale nie ma y, tego złego, bo... O kurde, co to jest? Ty, Spider Creeper w Minecraft, o lol, o lol. Co tu się dzieje? Wow, wow. Znowu będzie zbierał czerwone kwiatki. Nie, no nie gadaj. Po co mu znowu czerwone kwiatki? Przed chwilą te jabłko z złotego na zwykłe, ale no dobra, teraz chyba będzie co innego, bo on tu ma bazę w ogóle jakąś i uwaga, robi sobie sticky. Ej, czy on zrobi kwiatowy? Nie, on zrobił węglany kilof. Ej. I teraz dzięki temu kilofowi mhm, będzie szybciej kopał węgiel. To by się spodziewał! O, jesteśmy w neterze. Co to może oznaczać? Oznaczać to może, że będziemy mieli tutaj, słuchajcie, kopiarkę itemów. Znaczy nie kopiarkę itemów, co ja gadam. Po prostu zbagujemy sobie piglina za pomocą torów, bo nie wiem, czy wiecie, ale pigliny jak zombiaki, wiele mobów ogólnie nie może przechodzić przez tory, co oznacza, że łatwo je w ten sposób tutaj właśnie zablokować i on to teraz tutaj właśnie będzie pokazywał. Daje tutaj złoto i patrzcie to. On próbuje wejść do środka, ale biedny nie może, bo mu tory przeszkadzają. Co prawda tory są na pół piksela, ale no przeszkadzają mu, jak sami widzicie. Oj, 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 oj. Wioska po raz milion, ale no dobra, co my tu mamy? Mamy piecyk i on, okej, przypala... Co? Serio? Z tego daje... Naprawdę to daje barwnik zielony? Ej, nie wiedziałem o tym. Napiszcie, czy, ta, czy to tak działa serio, bo nie miałem o tym pojęcia i co? Mm, zielone ognisko, no na pewno, na pewno zielone ognisko. I on rzeczywiście ma zielone ognisko, o lol. Raczej wątpię, widzowie, żeby to zadziałało, w sensie, no, raczej to jest zmieniony tekstur pack. Aczkolwiek mogę się mylić. O dobra, coś będzie tutaj budowane, ale co to będzie? Nie mam bladego pojęcia, zaraz się przekonamy. Tak czy siak, on tutaj sobie robi trzy różne jakby klateczki. I jedna to jest, aha, pajęczyna, szkło i drewno i daje teraz tutaj zombiaka. No dobra, pod tym wiadomo, że się nie spali, bo nie dociera do niego słońce. Czy pod tym się zacznie palić? Zacznie się palić, okej, ciekawe. A pod pajęczyną, czy się zacznie palić? Nie zacznie się palić. Ej, to jest dziwne, bo pajęczyna jest w sumie podobnie przeźroczysta jak szkło. Więc no trochę nie ma tu logiki. Okej, Steve jest w jakimś domku znowu i teraz ma, okej, glowstone, w sensie zrobił glowstone i teraz go, Co? Okej, w ten sposób robi się lampę? Być może ja wielu rzeczy, widzowie, nie wiem. Jest taka szansa. A, no właśnie, no właśnie, tak się nie robi lampy. Oho, niebieskie kwiatki. Okej, dobra. Teraz spotyka tutaj, jak możecie zauważyć, węgiel, ale... O nie, czy on zafarbuje węgiel i zamieni się to w diament? Nie, no nie gadaj, powaga. Yo, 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 wiedziałem, wiedziałem, że to będzie to. Wiedziałem, że to będzie to. Patrzcie, zmienia i teraz pyk, no i ma diamenty. No to było wiadome, no. Jak coś, to jest niemożliwe w Minecraft, jakby ktoś pomyślał, że serio to może zadziałać, nie? To tak jakby co? Oho, co my tutaj mamy tym razem? Jest tutaj... Okej, czy to będzie jakaś koblarka? Chyba tak. Chyba... Wow, jaka lawa, człowieniu. Ej, mocno, po jak to wygląda. Okej, i z tej strony, i z tej strony da teraz wodę, ale ta woda czasem... Wow, wow, nic nie zrobi. No właśnie, po... Po! Dobra, pojawiło się coś, ale okej, okej. Dobra, to wszystko wygląda tutaj naprawdę turbo dziwnie. Patrzcie, jak to się glitchuje, nie? Y, mega realistyczne, ale zgliczowane. No, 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 no okej, no. Dobra, jesteśmy w wiosce villagerów, jest tutaj muzyka akcji, jakby miało się zaraz coś odwalić, ale co tu się odwali, zaraz się przekonamy. Steve rozwlał wodę na lawę i jej to nawet nie tkło. O co tu? Wow, wow, co? Zaraz, czekaj. On nawet obrażenia nie dostał od tej lawy. Jakieś to było za mocne. Co? Jeszcze tutaj było tajemnicze przejście? I dobra, z każdą sekundą jestem coraz bardziej zaskakiwany, nie? Serio. Okej, a tutaj ta lawa normalnie zadziałała i dobra, to jest dziwne. No ale ma masę diamentów, więc jest z czego się cieszyć. O, jest kopany tutaj drewienko. Po co te drewienko? Zaraz się przekonamy. Sorry, że ziewam. Jeżeli ziewasz, zostaw łapkę w górę, bo ziewanie jest zaraźliwe, tak samo jak zostawianie łapek w górę. <laughs> Dobra, on tutaj dał łopatę, okej, i daje drugą łopatę i daje... Wow, ma podwójną szuflę, człowieku, czaisz? Ej, turbo mocna łopata, podwójna łopata w Minecraft, która wygląda w sumie trochę jak topór albo młotek, nie? Ej, serio, to nie wygląda jak dwie łopaty. Znaczy, my wiemy, że to są dwie łopaty, ale jakbyśmy zobaczyli teksturę, to byśmy nie pomyśleli, że to są dwie łopaty. Ja bym pomyślał, że to jest jakiś młot. Okej, co tym razem tutaj będzie ciekawego? Jest T N T, jak możemy zauważyć, i to realistyczne T N T i pa! Pa to, one wybuchnie i... Okej. Jest wielka dziura, no dobra, no, no jakby spoko. Ale co w związku z tym? Chodzi o to, że jest realistyczne po prostu, tak? No to fajnie. Ej, czekajcie, bo on ma jakiś pędzel, człowieku, co on tu... Wow, dobra, okej, czyli to będzie... To będzie teraz Toxic T N T, bo jest zielone, no sami widzicie. Wow, one rośnie. Co? Co jest? Co to było? Dispenser, dźwignia, zapalniczka, emeraldy oraz szkło. Co to będzie? Nie mam bladego pojęcia, ale jestem ciekawy. Co tutaj Steve ciekawego wykminił? No dobra, taką konstrukcję. A, emeraldy będą lecieć do góry. Dobrze pamiętam? Tak, patrzcie, emeraldy lecą na sam szczyt jakby tej wieży zrobionej z szyb.
Wolala, ale się rozpadało, człowieniu. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, o, ciekawe rzeczy, bo mamy slime bloki, mamy, słuchajcie, kowadło i trójząb. Ja mniej więcej wiem, co to może być, ale brakuje mi pistona do tego wszystkiego, więc zaraz zobaczymy. Chyba że on wystrzeli tak po prostu, żeby to się odbijało. Czy on tak to zrobi? Wow, co? Ej, czekaj, bo to zadziałało jakoś jeszcze... Wow, ej, jakie zarąbiste, pa! Ma nieskończoną, słuchajcie, trampolinę, która coraz wyżej go wybija. Oho, dobra, znowu znajdujemy się w wiosce villagerów i co w tej skrzyni będzie ciekawego? Fire aspect, okej, no dobra. Przy okazji Steve ma cztery T N T i zapalniczkę. Do czego to użyję? Zaraz się przekonamy. Aha, chcę wysadzić wodnego <laughs> zombiaka, ale no to mu się nie uda, bo jakby finalnie wiadomo, że on nie otrzyma takich obrażeń jakby... A, no tak, bo książką Fire Aspect na wersji bedrockowej można normalnie podpalać jak zapalniczką. Taka oto ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział, nie? Oho, ej, co to za muza w... Ej, co to tam jest? Ty! O nie, nie gadaj, znowu ten wielki nuggets! Ha, widzowie, to mnie naprawdę prześladuje. Czemu to jest w takim natężeniu w tych odcinkach? To jest cały czas, pa! I mamy tutaj chickena, człowieku na ziemi leżącego. Oj, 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 tu są same, słuchajcie, złe informacje, nie? Ja mam coś przeczucie, że no właśnie, on wyskoczy znikąd, człowieku, i zacznie tańczyć. Coraz bardziej jestem głodny, czym dłużej to oglądam, autentycznie. Wow, wow! On go jeszcze na dodatek atakuje, wytyfy, co jest? Czy on ucieknie? Oj, go on chyba nie ucieknie, bo tutaj jest gigantyczny nugget, jak sami zresztą widzicie. No mocno, no mocno. O, diamenty są znalezione, elegancko. Ile tych diamentów? Trzy. No, no to na kilofik będzie. Ale on kilofiku nie zrobi, bo patrzcie, nie ma drewna, o nie. Czy on zrobił właśnie diamentowe wiaderko? No dobra, okej. O, i znowu znalazł diamenty. Ty, jaki to jest szczęściarz, człowieku. Co chwilę diamenty znajduje, nie? Dobra, ciekawe, co tym razem zrobi z tych diamentów. Skoro wcześniej było wiaderko, to teraz pewnie będzie coś bardziej porąbanego. Znaczy, takie mam jakieś dziwne przeczucie, nie? Ej, on ma dosłownie nawet tyle samo w tego, patrzcie. Desek, no ale dobra, tym razem ma tutaj sticky, więc robi sobie kilof. Nie może zrobić kilofa, bo robi jakby połowę kilofa? O co tu chodzi? Czy... Okej, teraz przeniósł się Steve'ek na węgiel, jak sami widzicie, i znalazł jakąś kolorową rudę. O la la. No to nieźle. Dobra, co ta ruda mu tutaj ciekawego da? Bo to jest... Wow, wow, wow. Tęczowe diamenty, chłopie, nie? No okej. I co on z tych tęczowych diamentów tutaj zrobi? Tym razem ma o wiele więcej, chciałbym zauważyć, yy, desek, więc stać go na więcej generalnie. Ale co zrobi? No zaraz się okaże. Jak na razie daje tutaj crafting i teraz deseczki sobie tutaj układa właśnie w ten sposób, że zrobić sticky, zrobił sticky i teraz robi kolorowy kilof. Kto by się spodziewał, wariaciku. Dobra, czy pokażesz, jak ten kilof kopie chociaż? Czy jest jakiś turbo szybki? O, jest szybki. Ale czy jakoś bardzo? Chyba nie. No dobra, Steve teraz, jak możecie zauważyć, jest w wiosce villagerów, ale jaka pełna chillera teraz. Okej, jednak nie, bo rozwalił sobie całą chatę za pomocą Jednego uderzenia sikiery. Co jest? Tutaj rozwali teraz... O nie, o nie, o nie! Gdzie teraz wieśniak będzie mieszkał? Halo Steve! Ty wandalu! Pa, pa, pa! Wszystko rozwalił chłop. No nieładnie, nieładnie, nieładnie. No dobra, teraz Steve jest w jakimś lesie i znowu będzie rąbał, tylko tym razem, okej, wszystko wypada normalnie, tak jak powinno. Robi sobie crafting table, okej. W craftingu robi sobie wiaderko. No dobra, po co mu te wiaderko? W sensie, okej, zaraz się przekonamy. Bierze wodę. Co on, po co mu ta woda? W sensie, co on może zrobić z tą wodą? Nawet nie ma zbyt dużo przedmiotów, ani nic ciekawego go nie otacza. Więc o co tutaj chodzi? Czekajcie, bo tu... A, wow, okej, dobra, wszystko jasne. Wiadro challenge! Aha. Okej. Wiaderko okazało się być totemem. Tego się nie spodziewałem. O dobra, znajdujemy się, jak możecie zauważyć, na pustynnej wioseczce i mamy tutaj y, chesta, w którym mamy głowę smoka i to całkiem pokaźnej ilości i mamy też redstone'owy blok. Okej, ta głowa smoka, jak sami widzicie, teraz zaczęła się tak poruszać. No to jest chyba każde, każdy chyba o tym wie. Aha, ale te wszystkie głowy smoka się zaczęły poruszać, jak jedna jest aktywowana. Co ty gadasz? Ej, ale turbomocne, ty, o tym nie miałem bladego pojęcia. Wow. Minecraft Logic, o, na to czekałem, na to czekałem, widzowie, dobra. Diamentowe bloki są tutaj, jak możecie zauważyć, w ten sposób rozdawane i jest dawany beacon. No elegancko, no jakby wszystko działa, nie? Teraz ten beacon jest jakby modernizowany, wylewana jest tu lawa i lawa blokuje promień. Ty, no to o tym nie wiedziałem, no ale dobra, okej. Teraz daję kaldron, a i do kaldrona da lawę i teraz, no, mu nic nie przeszkadza. Ej, ciekawe w sumie. Oj, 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 słabe Wi-Fi, słabe Wi-Fi, widzowie. Jak sami widzicie, zasięg był na czerwono, co jest naprawdę złome information. Serio, w sensie tak być nie powinno. No ale dobra, Steve znajduje się w jakimś cave'ie. O nie, znowu to. Znowu nuggets? O nie! Co to jest za nuggets, człowieku? Jakiś rozpikselowany, okej, czyli to będzie, słuchajcie, porównanie, jak możecie zauważyć, względem zasięgu Wi-Fi. No teraz jest tragedia i jak sami widzicie, no ten Nuggets też był tragedią, bo nawet nie było można tego odczytać, nie? Okej, teraz mamy, jak możecie zauważyć, żółty zasięg, co może oznaczać, że jest delikatnie lepiej, ale nie najlepiej. I teraz Steve przyszedł do swojego kumpla, który daje mu, o nie, daje mu chickena. Czy on go zje i się w niego zamieni? Nie, on to... Wow, dobra, już się spodziewałem takiego realistycznego, a nadal jest <laughs> jak sami widzicie, co jest? No dobra, najważniejsze, że nic mu nie chce zrobić, nie? I teraz mamy zasięg na fulla. No i zaraz zobaczymy, co tu się odwali. Czekajcie, czy... Aha, okej, jego kumpel ujeżdża drugiego kumpla. Gdzieś to już widziałem. Czy to jest kontynuacja tej historii? Chyba tak. Tak, to jest kontynuacja historii, jak sami widzicie, bo on mu wyrzucił... No właśnie, wyrzucił mu tego nuggetsa. No dobra, i on go położy, czy nie? On go zje! On go zjadł i co teraz? O nie, zamienił się w niego! <laughs> Ojo, za mocno, serio. Dobra, przyszedł czas na kolejny seed w dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie. Więc tutaj jest wpisywany cały seedzik, seedzik. <laughs> I y, Steve jest już na mapie i co ciekawego nam zaprezentuje. Czekajcie, pewnie się będzie musiał gdzieś przeteleportować. No a jak, no a jak, więc macie tutaj kordy, jeżeli chcielibyście sprawdzić ten seed na waszym telefonie. Dobra, już się przeteleportował i co on ciekawego tutaj nam pokaże. Czekajcie, bo on włącza sobie spektatora, więc to będzie pod ziemią. Wow, wow, patrzcie, mamy tutaj... Ojo, ej, mocno, o kurde, ty. Ej, wiele razy już widziałem, słuchajcie, w tych odcinkach tak pobagowany ten Stronghold, nie? Że po prostu w portal są wbite bloki jakieś, nie? Ej, mocno, że to jest tak połączone, słuchajcie, z kopalnią, nie? I teraz Steve, jak sami widzicie, będzie próbował odpalić ten portal i raczej powinno się to udać. No właśnie, udało się, bez najmniejszego problemu. Więc teraz po prostu będzie wchodził do środka, a no, no i jest wędzie. O, dobra, co my tutaj mamy? Bo jest Iron Block i jest, słuchajcie, Pumpkin, co może oznaczać jedno. Iron Golem, tylko taki ogromny? O nie, już myślałem, człowieku, nie strasz. Ale czekajcie, bo on robi coś do góry nogami. Okej. Można próbować, wiadomo, ale to się coś nie udaje. Nie dziwi mnie to w ogóle, ale czekajcie, on od boku go skrafcił właśnie. Ej, co jest? Ja dostałem chyba przez sekundę laga mózgu, bo to naprawdę zadziałało. Mordeczki! To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie. Ja byłem W K i widzimy się już jutro, bo już trochę mi jest lepiej, wyzdrowiałem, więc filmy będą pojawiać się codziennie. Więc mam nadzieję, mój drogi, że jutro się zobaczymy przed odbiornikiem. Trzymajcie się na razie i elo! Pow!